Witam wszystkich serdecznie. Moim gościem dzisiaj jest Maryia Zlenko, która pochodzi z Białorusi, a mianowicie z Mińska. Witam Cię serdecznie, Maryja.
Dzień dobry.
Yy, może opowiesz nam coś o Białorusi?
Tak, e, wiem, że mm, w Polsce nie wiedzą nic o Białorusi, ale tak, chcę powiedzieć, że Białoruś to jest bardzo czysty kraj, w którym y, dużo lasów i czyste powietrze.
<laughs> Zgadza się. O, proszę.
No.
Czyli przeciwnie niż w Polsce.
No trochę, <laughs> tak.
Troszkę jest różnica. Widzisz tą różnicę, zauważasz.
Jest różnica, bo nawet z Rosji jest różnica, że jest u nas bardzo czysto.
Mhm. A, nawet w Rosji jest, bo też, no widzisz.
Tak.
To jest ciekawe właśnie, bo mi się wydaje, no ja też nie byłam na Białorusi, przyznam szczerze, ale podejrzewam, że dużo Polaków też niewiele wie o twoim kraju, naprawdę.
Mhm. Jeżeli w Rosji na przykład bardzo y, dużo ludzi, e, albo w Polsce też, to na Białorusi e, ludzi nawet może być i są, ale oni nie wychodzą.
Mhm. Coś takiego.
Tak, siedzimy pustki na ulicach.
Czyli pustki na ulicach, rozumiem? Jak nagrywamy tutaj program, z, z tym, żeby Państwo wiedzieli, w okresie no, ciężkiej sytuacji dla Polski, no niestety pandemię koronawirusa, więc dlatego powiedziałam, że pustki na ulicach obecnie. Powiedz, co skłoniło Cię do przyjazdu do Polski, do studiowania właśnie w tym kraju?
Hmm. E, powiem szczerze, że e, najpierw śmiałam się z polskiego języku, e, bo e, dla obcokrajowców to brzmi e, trochę jak, mm, jak niby język nie dla młodzieży.
O, <laughs> dlaczego? Naprawdę?
Tak, trochę taki język, em, no
O, to ciekawe, ale chodzi Ci o to, że jest taki, że ma takie zgrzyty czasami, chyży, czy to zupełnie w innym?
tak, jest coś takiego w języku, że zawsze słyszymy sze, cze, sz, grze i tak dalej.
A no też, też. A o to chodzi, rozumiem.
Tak.
Czyli u Was tego nie ma, żadnych takich... Yy, yy...
E, U nas nie ma, w rosyjskim języku nie ma, e, bo jest ciekawostka, że na Białorusi niestety rozmawiamy na rosyjskim języku.
Aha, czyli nie białoruski, tylko rosyjski.
Tak.
Dlaczego tak jest?
Niestety tak, tak się stało y, z podczas wojny.
Czyli powoli zostaje zapominany.
Tak.
Rozumiem. A w szkole y, jaki język obowiązuje u Was?
Obowiązują nas y, uczyć się wszystkich przedmiotów na rosyjskim, ale y, są niektóre szkoły, które uczą y, ludzi y, na białoruskim, ale ich tak mało.
Aha, czyli nie w każdej szkole jest, rozumiem, białoruski, a rosyjski jest y, tylko dla matematyka, polski, wszystko, y, polski.
Tak. Wszędzie. Tak. Nie, nie polskie.
<laughs> Polskiego nie ma.
Tak.
<laughs> Chyba że jako dodatkowy, czy też nie? Nie zdarza się?
E, dodatkowy jest tylko język angielski najczęściej.
Aha, rozumiem, rozumiem. Jak długo uczyłaś się języka polskiego?
E, uczyłam się języka polskiego od dwóch lat.
To krótko.
Tak.
Powiem szczerze, to nie jest długo, naprawdę, bo mówisz wyraźnie, mówisz poprawnie. Jestem zaskoczona, prawda? Krótko?
E, no tak, ale jest taka ciekawostka, że na Białorusi e, ten białoruski język, na którym niestety nie mówimy,
Mhm.
on jest podobny do polskiego.
Aha, czyli łatwiej było tobie się nauczyć języka polskiego z tego względu?
Tak. E, tak, bo Rosjanom jest naprawdę bardzo ciężko nauczyć się polskiego, a Białorusinom już łatwiej, bo jest podobny i jeżeli zacząć mówić na białoruskim, to można dowiedzieć się czegoś jak, jakby można zrozumieć, tak.
Można zrozumieć niektóre wyrazy. Boże, a rozumiem. No powiedz nam, czym może pochwalić się Białoruś? <laughs> Wiem, że macie ogromną bibliotekę.
Tak, e, mamy taką główną atrakcję turystyczną. E, ona znajduje się w Mińsku. E, to jest e, jedna z największych bibliotek w świecie i e, ona jest, e,
Mhm. Niesamowite. Ale nie wiesz, która może jest z kolei, <laughs> że największa?
a ona jest, e, ona wchodzi w sto największych.
Czy to największy?
Tak.
Aha, rozumiem.
Ona wchodzi w sto największych i w sto, i w sto najciekawostkich.
No, ciekawe. Najciekawszej zbudowanych, jeżeli chodzi o architekturę, tak?
Tak.
Aha.
Bo, bo ona jest podobna do mm, lizaku, ale takiego, tak, tak.
Dlaczego? No właśnie. Do lizaka?
<laughs>
<laughs> Ale to jest stara budowla. Czy to jest nowa budowla? Domyślam się, że chyba nowa.
To jest nowa budowa, budowla, ale ona jest podobna niestety albo na szczęście do lizaka i wszyscy ym, żartują na Białorusi, że jest, y, jest podobny jeszcze do ziemniaku, bo na Białorusi, tak, bo na Białorusi wszyscy mówią um, E, wszyscy mówią o Białorusach, że mamy dużo ziemniaków i tylko ich jedzemy.
Aha. Mhm. Aha, czyli ogólnie jest taka opinia, że w Białorusi e, dużo je się ziemniaków, tak? U nas na Śląsku.
Tak, tak.
<laughs> A, rozumiem. Ale tak jest faktycznie, czy to jest taka tylko, wiesz, opinia i, i mm, mit?
To jest stereotyp.
Aha, czyli tak do końca nie jest wcale.
Do końca nie jest, bo mamy takie e, główne zdania, ale oni nie są e, jakby, nie jedzemy ich zawsze, codziennie, no.
Mhm. Codziennie. Mhm, rozumiem. No my też jemy ziemniaki w sumie, to chyba to tak, no jak każdy naród.
Każdy dzień. Normalne jedzenie.
Tak, ale ogólnie powiedz właśnie, że chodzi, teraz wspomnieliśmy o, spoży- o, o artykułach spożywczych.
Mhm.
E, Nawet sama jestem ciekawa, bo, bo nie miałam możliwości ani zwiedzić, ani skosztować białorusińskich dań. Czym właśnie wyróżnia się Białoruś? Jakie macie takie specyficzne danie, swoje własne? Czy, i czym różni się na przykład kuchnia wasza od polskiej?
Mhm.
<laughs>
No, zauważyłam, że tutaj w Polsce są e, bardzo kwaśne rzeczy, e, bardzo kwaśne zdania, tak, kapuśniak, bigos i tak dalej.
Kapuśniak? Bigos?
E, bo naprawdę e, innym ludziom to ciężko jeść, bo jest za kwaśne.
Ogórki kiszone lubisz? Próbowałaś?
No, no lubię, ale jakby tutaj jest za kwaśne.
Aha, czyli to tak nasze bardziej podniebienie.
Tak, <laughs> bo ja jestem przyzwyczajona do e, produktów mlecznych.
A, czyli bardziej w tym kierunku.
Tak, bo na Białorusi e, są różne rodzaje tych mlecznych produktów i oni są e, bardzo ekologiczne i bardzo dobrej jakości.
A, no proszę. No to fajnie w sumie, fantastycznie.
Dla...
Czyli macie duży wybór serków, dań, twarogów.
Tak.
A, no proszę bardzo, to ciekawe.
Jest mleko zawsze bez, e, bez e, żadnych e, składników, tak.
Konserwantów. Naprawdę? W sklepach naturalne tylko?
Tak. Naturalne.
No to rzeczywiście, to warto było o tym mówić, żeby tak u nas było.
No, większość naturalnych, no.
<laughs> No proszę.
Albo jeszcze jest em, taki też produkt mleczny, em, taki słodki.
Mhm. Mhm.
E, nie wiem, jak to się nazywa na, białor- e, w- na polskim.
Ale u nas, u nas też jest, czy podobny?
E, chyba jest, albo, albo nie wiem.
Aha.
Nie wiem, czy jest. E, dodajemy go do naleśników, e, jakby zamieniamy dżemem albo coś, albo coś takiego. To jest mleczny produkt, bardzo słodki, nie jogurt.
Jogurt? No nie, to nie mówimy o jogurcie. O czymś innym mówimy.
Tak, bardzo gęsty i z cukrem.
Aha.
To jakby jak mleko e, zagęstnieje z cukrem.
Aha, aha.
I jedzemy coś takiego. I jest bardzo fajne.
I to już jest gotowe w opakowaniach do kupienia, czy to się robi?
Tak, jest w bankie, tak, w takiej puszkie, w puszkie.
Aha, gotowe. Aha, rozumiem. To u nas takiego czegoś nie ma raczej chyba.
I no, a u nas jest i najbardziej znana, bo e, skupują w Rosji zawsze.
Aha, czyli jest bardzo smaczny i każdy to lubi.
Tak.
A rozumiem. Może wróćmy troszkę do sztuki jeszcze, bo tak naprawdę nie wspomniałam, że Maryja studiuje Na Akademii Sztuk Pięknych, a dokładnie w Szczecinie u nas, słuchajcie. Także może myślę, że to też warto by o tym powiedzieć, jakie są różnice między szkolnictwem w Polsce a na Białorusi? Bo, i czy w ogóle są?
E, mhm, No jest oczywiście różnica e, i ona polega na tym, że niestety na Białorusi nie są e, takie akademie europejskiego poziomu i niższy.
Czyli niższy poziom jest u Was, rozumiem. Mhm.
I jest e, mm, taka różnica w tym, e, że tutaj są akademie, w których można mm, nie mieć takich aż za dużo takich zadań e, pisemnych.
Tu w Polsce, rozumiem.
Tak,
Aha, czy trochę łatwiej Ci jest z tego względu, bo mniej piszecie po polsku.
tak. Trochę jest, bo e, w Akademii Sztuki jest tak, że nie musisz.
<laughs> Rozumiem. No tak, dużo zadań takich artystycznych chyba, tak?
Tak.
Jakie macie przedmioty tutaj?
E, mamy takie przedmioty jak film eksperymentalny, e, fotografia, rzeźba, malarstwo i e, hmm, powiem szczerze, że zainteresowałam się e, filmem eksperymentalnym, ale kierunek mam e, animacja i nowe media.
O, proszę. Co lubisz najbardziej z tego? <laughs> O, to ciekawe. Aha. A to jakieś takie tworzysz filmy dokumentalne, czy takie rysunkowe, anima...
E,
anima... Właściwie jak to wygląda? Bo ciekawa jestem, próbuję sobie to wyobrazić.
aha. E, no, mam jako przedmiot jeszcze animację, ale e, ten film eksperymentalny polega na tym, że nagrywasz, ale robisz coś ciekawego.
Aha.
To nie jest dokumentalny film, a jest jakieś em, coś nowego.
Coś nowego, tak? Czyli własną twórczość po prostu.
Tak.
A, no to rzeczywiście bardzo. Czyli tego u Was nie ma na Białorusi. Nie?
U nas na Białorusi jest tak, że e, zasady są przewyższe jakby e, niż, e, niż twoje pomysły albo coś.
Aha, czyli po prostu są takie ramy, że tak należy zrobić i koniec.
Tak, tak.
No to w twórczości nie jest dobre, bo tak naprawdę trzeba wyłamywać się z ram i, i tworzyć coś nowego.
No.
Nie można się rozwijać, bym powiedziała.
Bo pamiętam, że y, kiedy studiowałam y, w szkole artystycznej, y, w, <clears throat> nazywało się Liceum y, w Mińsku.
O, to... <clears throat> Mhm. Aha, u siebie tam byłaś, w średniej szkole, szkole takiej, jak u nas liceum plastyczne, można powiedzieć.
Tak, liceum plastyczne.
Mhm, mhm.
To tam były zawsze zasady, że musisz rysować to, co widzisz. Albo była kompozycja, to wtedy trzeba było wymyślić coś, ale y, wtedy problem polegał na tym, że nie można też czegoś używać, bo to nie jest fajnie używać tego.
Tak, był zakaz, tak słyszałam, że czarna farba odpada.
Tak.
Jeżeli chcesz namalować czarny obraz, to musisz wszystkie farby wymieszać, żeby wszedł ciemny, brązowy. Nie daj Boże czarny, zgadza się?
To też. Albo e, były różne nauczyciele. Ktoś mówił, e, żeby używać y, nie używać białe, białego.
O, białego też, no proszę, o.
Tak, a ktoś mówił na odwrót, że czarnego na przykład.
A właśnie, i trzeba było się tego trzymać.
No,
Nie można było zrobić tak hulaj dusza, mam pomysł i realizuję, tylko jednak tam...
tak,
A tutaj jest, z tego wynika, że u nas jest luźniej, tak? Że, że dają większą swobodę artystom.
tak, oczywiście, tak.
No to myślę, że fajne, faktycznie. Powiedz nam, czy u nas w Polsce płacisz za studia, czy jesteś tutaj, edukujesz się prywatnie, czy, czy jakoś masz dofinansowanie od państwa? Jak to wygląda w Białorusi? Czy jest możliwość eduka- edukacji bezpłatnej?
Mhm. Y, niestety nie mamy możliwości edukacji bezpłatnej, bo to
Ale mówisz o Białorusi czy, czy o Polsce?
o Białorusi, na Białorusi, ale ym, jakby, no i zawsze to wygląda tak, że od znajomych coś poznajesz, jak ja już mówiłam.
Aha, mhm. Aha, po znajomości, rozumiem.
Ym, tak, a na, w Polsce ym, jakby łatwiej z tym.
No, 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 tak.
Ym, można poznać coś i ym, studiować na akademii bez, bezpłatnie, ym, bo ym, Polska zrobiła taki y, bardzo fajny, y, ym, jak to się nazywa?
Mhm. E, znaczy, jakby dofinansowuje zdolnych uczniów, bym powiedziała, tak?
Tak, y, dofinansowuje zdolnych.
Że to nie jest tak, że ktoś ma znajomości i może się uczyć u was bezpłatnie, tylko ma talent i faktycznie wtedy mu pomagają.
Tak, i jeszcze e, Polska zrobiła dla obcokrajowców e, bardzo dobrą opcję, e, że jeżeli masz jakichś krewnych w Polsce, to możesz wtedy ze względu tego studiować tutaj bezpłatnie.
Mhm. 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 Aha, w ten sposób, że jeżeli krewnych masz, rozumiem.
Tak.
No to też faktycznie bardzo dobrze. Stąd, stąd ten... Ale czy nawet Polska? Mogłaś do Niemiec, mogłaś jeszcze gdzieś.
Hmm. Pomyślałam, że ten język jest e, w słowiańskiej grupie, ale jest podobny do białoruskiego, jak ja już mówiłam.
Aha, czy tym się sugerowałaś, żeby się porozumieć po prostu łatwiej, tak?
Tak, tak, bo nie trzeba było uczyć się y, bardzo długo.
Mhm.
Y, miałam y, krót, y, krótki czas i myślałam, że to jest bardzo dobra opcja, żeby.
Musiałaś się szybko nauczyć po prostu, rozumiem, rozumiem.
Tak,
A ogólnie jak Ci się podoba w Polsce? No teraz jest ciężki czas dla nas, no to... Ale to właściwie jest wszędzie, tak? Koronawirus jest w Polsce, jest na Białorusi, bo u Was chyba też jest, y, są zachorowa- chorzy ludzie, zachorowalność, no na przykład tak.
tak, tak,
W jakim stopniu?
tak, jest.
Nie wiem, czy się orientujesz może, ile chorych macie obecnie?
<clears throat> U nas jest y, teraz y, trzydzieści człowiek.
trzydziestu ludzi jest.
Tak,
Mhm. No to w sumie niedużo, no ale to są, to jednak są, mimo wszystko.
jakby początek, tak.
No, u nas troszkę więcej, ale jak na państwa europejskie to w sumie jeszcze, jeszcze nie jest tak źle. Yy, mówiłyśmy o sztuce, tak sobie pomyślałam, że zapytam, yy, Od kiedy właściwie interesowała Cię sztuka tak naprawdę? Czy to jakiś taki, wiesz, po liceum nagle napad i, i faktycznie mam pomysł na siebie? Czy tak od dziecka już gdzieś tam coś po głowie chodziło, tworzyłaś, nie wiem, może pisałaś, malowałaś?
Hmm. A od dziecka y, zawsze y, y, podobało mi się to, y, że widziałam, jak y, y, tworzy moi rodzice. Tworzą moi rodzice.
A no właśnie, zapomniałam wspomnieć, że masz artystów rodziców.
Tak.
Mama tworzy filmy, tak? Dobrze mówię, czy przy, popraw mnie?
Mhm. A ona y, robi kreskówki.
<laughs> Kreskówki, a tato jest malarzem.
Mhm. Y, malarzem.
No, no to pytanie <laughs> właściwie oczywiste, retoryczne z mojej strony.
No. Tak.
Dobrze, a jeżeli chodzi o tę dziedzinę sztuki, to tak naprawdę co najbardziej Cię interesuje? Czy właśnie ten film, czy może tak jeszcze, nie wiem, ten malarstwo, bo coś wspominałaś kiedyś mi tutaj poza kamerą jeszcze o literaturze, o poezji.
Mhm.
Czy to kontynuujesz? A powiedz nam o tym. <laughs>
Aha, od dziecka pamiętam, że próbowałam wszystko. Próbowałam rysować, malować, rzeźbić i składać poematy.
O, proszę, o.
Także od dziecka coś tam starałam się, nie wiem, tak mi było ciekawe wszystko.
Czyli dusza artystyczna, to już...
Tak, tak. I tworzę teraz i jakby po troszeczku staram się też wszystkiego używać.
Mhm, rozumiem, rozumiem. E, czyli rozumiem, że piszesz wiersze nadal. Tworzysz, tak?
Tak.
Piszesz. E, chciałabyś się jakimś wierszem podzielić z nami, czy... E, to znaczy nie teraz dosłownie, żeby recytować, bo podejrzewam, że tak się nawet jak się pisze, to się nie pamięta wszystkiego, bo wiem jak to jest, sama też tworzę, ale no, no, możemy zawsze na ekranie pokazać.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ale wiersz jest, y, niestety teraz już nie tworzę, y, nie wiem, y, dwa lata chyba y, te wiersze, bo tak się stało, że zaczęłam y, interesować się y, grą na gitarze.
Mhm. O proszę, jeszcze umuzykalniona.
Tak.
No brawo.
Y, dlatego jakby y, zawsze zapominam o czymś i tak.
Nie ma czasu, tak się chce, a to jednak ta praca, nauka.
Dużo różnych zainteresowań.
No zgadza się, no tak. No to może chociaż podzielisz się jakimiś kilkoma pracami yy, malarskimi.
No tak, myślę,
<laughs> Coś muszę wydobyć z ciebie, musisz się pokazać. <laughs>
myślę, że pokażę swoje obrazy, podam te obrazy i oni będą tutaj gdzieś.
Tak, tak, pokażemy na ekranie, tak, tak. To może wrócę jeszcze do y, bajeczki pod tytułem Kolobok o cieście. Y, jakoś tak nie mogę wybić sobie z pamięci tej bajki. Jest niesamowicie śmieszna i pomyślałam sobie, że może mogłabyś nam coś więcej o niej opowiedzieć.
No, powiem, że była taka ciekawa historia. <clears throat> Jak zaczęła moja matka tworzyć tą kreskówkę, to ona po prostu siedziała sobie w domu i zachciała pokazać mojemu małe, małemu bratu
Mhm.
Kreskówkę o Kolobkie. Ona była pewna, że jest taka kreskówka, że powinna być.
Bo taka historia jest znana po prostu, rozumiem, tak?
Tak, jest bardzo znana historia. <clears throat> I ona myślała, że jest taka kreskówka, ale znalazła tylko kreskówkę Z S S R i pomyślała sobie, że nie będę pokazywała tego dziecku.
A. Słabej jakości taka bajeczka.
Tak, bo jest, bo jest brzydka i trzeba stworzyć swoją. Wtedy zaczynam stworzyć swoją, powiedziała moja matka. I zrobiła bardzo fajną pracę, bo, <clears throat> bo e, była ciekawostka taka, że <clears throat> po prostu poszła sobie spać, obudziła się i miała w głowie piosenkę, piosenkę pod tą kreskówkę, o tym Kolobkie.
To prawda. Mhm.
I żeby nie zapomnieć, e, zapisała to na dyktofon i tak powstała ta piosenka i teraz ona jest tak znana, że wszyscy o nią mówią.
Bardzo ciekawa bajeczka i fajna muzyczka. Kolobok, ciasto, które śpiewa. Kto ten głos podkłada? <laughs>
Um, <clears throat> powiem szczerze, że moja matka zawsze szuka jakichś um, artystycznych dzieci dla udźwiękowienia swoich <clears throat> animacji, swoich kreskówek.
Bo to głównie bajki dla dzieci są.
Tak, to, to są bajki dla dzieci i ona zawsze szuka w jakichś mm, muzycznych szkołach albo mm, jakichś muzycznych też no, budynkach, w których są artystycznie naprawdę dzieci.
Mhm. O. Jakieś pałace młodzieży, to czasami jakieś kluby.
Tak. I jest bardzo znana e, też e, kreskówka mojej matki, którą ona stworzyła już po takiej mm, nieznanej bajce, e, która się nazywa Kozia Chatka. E, to taka...
Rozumiem, że to już przerwę tylko, że to jest, mówimy o bajeczce, do której głos pani podkłada.
Tak, e, to już mówimy o, o tym, gdzie ja mam jakiś wpływ.
<laughs> Tak.
<laughs> I e, śmiesznie to było, bo mm, ja e, zawsze, e, zawsze mówiłam za jakiegoś chłopaka i czułam sobie też buntowniczką, jak ta dziewczynka w, ka- w Kolobkie, którą moja matka znalazła później, kiedy ja już miałam niestety taki <clears throat> bardzo taki dorosły głos i już nie mogłam tak niepoważnie coś tam mówić.
Mm. Podkładać głosy, no.
Tak. I tak zaczęła się moja kariera e, człowieka, który mówi coś za jakichś bohaterów w kreskówkach.
No bo
Ta historia, od której ja zaczęłam, ona była o kozach, które żyli, mieszkali w domu z naleśników. I był taki chłopak, który nie miał ani matki, ani ojca i on bardzo chciał jeść, chodził sobie i znalazł ten domek. I zachciał, tak, sierota, był głodny i, <clears throat> i zaczął jeść ten domek, te naleśniki.
a sierota był głodny, tak? Ojej.
Ale kozy zauważyli, że coś jest nie tak, że ktoś ich tam, ktoś ich tam, no, no psuje domek ktoś im tam.
Psuje domek.
I e, zaczęli jakby każdy dzień patrzeć i pilnować, kto to był.
Pilnować.
Potem oni y, znaleźli, dowiedzieli się, ale, y, ale było smutno, bo ten chłopak bardzo chciał jeść, a oni go wprowadzili. Powiedzieli, żeby nigdy nie, nie, nie chodził do, do nich. I potem tak się zdarzyło, że wilki zachcieli zjeść tych koz i pobiegli do tego domu, ale ten chłopak ich uratował.
A.
I potem oni zaczęli mieszkać razem i jeść te naleśniki każdy dzień i wszystko było dobrze.
No fajne te bajeczki są, podobne trochę do moich etiud z tego względu, jak króciutkie, treściwe bardzo.
Mhm.
Krótkie, wesołe, zabawne. No faktycznie. Tego nie widziałam, dzisiaj obejrzę na pewno. I zachęcam również Państwa. Wrócę do sztuki jeszcze. To mówiłyśmy, że właśnie mama tworzy filmy, tato maluje, więc no taka artystka rośnie <laughs> prawdziwa, już przesiąknięta tym od dziecka, bo to tak jest, że człowiek czymś się wychowuje, to, to jest mu to bliższe.
Mhm. No.
I może powie Pani kilka słów też o tym, czym zajmuje się mama, tak troszkę więcej, rozwinąć temat, bo nie każdy wie za bardzo, no film, to takie ogólne powiedzenie film, ale są różne filmy dla dzieci, dla dorosłych, dokumentalne, bajki.
Mhm. Mhm.
No fajnie byłoby tak właśnie powiedzieć, bo wiem, że mama już ma jakąś tam, wypracowała sobie już jakieś sukcesy, także tym bardziej warto by było, myślę, o tym powiedzieć.
Mhm. E, moja matka e, zaczęła e, karierę e, animatora.
Mhm.
E, bardzo, bardzo, bardzo to była śmieszna historia, bo ona poszła z koleżanką do e, cyrku, e, żeby e, żeby pracować tam jakiś czas.
O. Aha, ale poszła z koleżanką, yy, do towa- towarzyszyła koleżance, która szukała pracy, czy obie szukały? <laughs>
Obie szukały pracy, ale koleżanka chciała iść do animacji, do studii z animacji, a moja matka chciała pójść do cyrku. I w cyrku coś tam, no, do cyrku, tak.
Aha. Ale do cyrku?
Ona chciała po prostu, po prostu jakąś pracę mieć.
Coś takiego. Aha.
I poszłam do cyrku, ale tam nie było żadnych wakacji. I um, tak, i ona musiała pójść z koleżanką, bo dlaczego nie?
Nie było miejsc. Mhm.
Po prostu po, tak, tak.
Dla towarzystwa.
I tak się zdarzyło, że, że też stała tam pracować.
A, przypadkiem dostała. Czyli obie dostały.
Tak, tak.
<laughs> A to równo, uczciwie.
No i, e, i fajnie, że ona mm, potem, oczywiście ona nie, nie miała takiego dostępu e, od razu do jakiejś animacji albo coś, ale ona robiła tam e, tak, tak.
To dobrze, że obie. Taka asystentka początkowo. Mhm.
A potem e, ona zawsze oglądała i patrzyła, jak wszyscy robią te animacje.
Jak inni pracują.
Tak, i, i jej tak się to spodobało, że przez y, tam parę lat ona zaczęła też sama stworzyć i uczy się temu.
<laughs> Sama to sama robić. I okazało się, że jest lepsza niż inni.
Tak.
<laughs> Czyli ten dryg był, tylko po prostu to rzemiosło trzeba było jeszcze dopracować. Może powiedzmy, jak mama się nazywa, bo może ktoś będzie, obejrzy na końcu, nie wspomniałam wcześniej, na końcu naszego filmiku będą mogli Państwo zobaczyć link do strony i obejrzeć jedną bajeczkę, czy tam będzie cały ciąg tych bajeczek mamy, nie wiem, jak to wygląda.
Jak, jaki mamy dostęp i jak ja zmogę, da, jaki ja mam, jak ja zmogę dać dostęp?
Mhm. Jak będzie link, to później wyświetli się jedna bajka i po kolei kolejne, czy to będzie link do jednej właśnie? Ja to pytam, bo nie wiem, jak to...
Myślę, że ten link będzie napisany z jakiego kanału i na tym kanale już będą inni.
Mhm. Mhm. Aha, i będzie można obejrzeć jeszcze pozostałe, jeżeli komuś się spodoba.
Tak.
Czyli mama, y, zareklamujmy mamę, <laughs> kogo będą bajki oglądali, jak ma na imię, nazwisko.
Tak. Ona nazywa się Marina Karpowa. Tworzy kreskówki dla dzieci i ona stworzyła najgłówniejszy taki filmik, taki <clears throat> kreskówką taką, która jest teraz bardzo znana i w Rosji, i w Ukrainie, i na Białorusi, i chciałabym podzielić się, żeby jeszcze była znana w Polsce.
Mhm. O, proszę. Tak, ponieważ warto to obejrzeć. Ja kilka bajeczek widziałam, wiem, o czym mówimy i naprawdę, proszę mi wierzyć, są na wysokim poziomie, są bardzo śmieszne i zapraszam do obejrzenia.
To jest najwyższy czas, żeby to myślenie przestawić i postrzeganie im to są obywatele, więc jeżeli dzisiaj ktoś świadomie chce wywołać panikę wśród obywateli, jeżeli ktoś świadomie chce wprowadzić ich w błąd, jeżeli chce świadomie wywołać w nich strach i wywołać brak zaufania do rządu, to konsekwencją może być to, że obywatele, nie ufając rządowi,